Dzień dobry, chciałem wam dzisiaj zaproponować 5 najsilniejszych bohaterów w patchu 10.9 na każdej linii. Jest to mój taki pierwszy odcinek, więc proszę o zrozumienie, więc co, miłego oglądania. Mundo. Moim zdaniem Mundo jest naprawdę bardzo silnym czempionem. Jest strasznie tankowaty, może się naprawdę wybronić z łatwością na linii. Bardzo łatwo ma łatwy, bezpieczny lin, bo ma te tasaki, który może naprawdę z daleka ubijać. To jest niewiarygodny damage. I jeszcze ten slow to jest... Nie musicie się nawet bać podchodzić i zabierać farmę, bo jest tak silnym bohaterem, że to jest niewiarygodne. Jego Q jest naprawdę bardzo silny, wiecie. Możecie podejść, spokojnie ubijać miniony z daleka. To jest postać taka bardzo dobra na niskich rangach, nawet na wysokich, bo ma te Q i wszystko i ma jeszcze taką R-kę, którą może po prostu odpalić R-kę i przez pół mapy przelecieć. No naprawdę jest to moim zdaniem czempion, kurde, który może być tak tankowny, że to jest niewiarygodne. <laughs> Naprawdę. No może ten mecz nie pokazuje tego, bo źle zagrałem, ale <laughs> taktyczna cofka była, więc zdarza się. Kayn. Kayn, moim zdaniem Kayn. A czemu Kayn? Bo jest naprawdę bardzo silnym czempionem. Dostał strasznie dużo buffów teraz na W, na to, że szybsza transformacja. I jest naprawdę, no naprawdę bardzo silny. Jest ten slow, co dostał, który ułatwia mu ganki, przenikanie przez ścianę, który po prostu może łatwiej dosięgnąć przeciwnika, dolecieć do przeciwnika. Naprawdę bardzo silny. Transformacja, możecie się w każdej, no w grze możecie stać się dwoma jakby innymi bohaterami. Możecie stać się Assassinem lub jak to Darkinem. No, Darkin ma CCK i dlatego moim zdaniem lepiej brać Darkina, ponieważ no ten CC to dużo robi. Nawet jak, no może jak mają czterech, jak to, papierów, to warto wziąć Assassina i zastanowić, ale do Darkin to Darkin, CC, Lifesteala, to jest wiadomo. Może to, jak to Kayn nie ma dużych obrażeń na początku i w tym jest właśnie problem, dlatego że Kayn bez transformacji to jest naprawdę słabo strasznie i jak nie dostanie tej transformacji, to no jest ciężko bez tego. Naprawdę. Sylas. Dlaczego Sylas? Ponieważ jest naprawdę silnym czempionem. Ma dużo obrażenia, ma doskok, który ponad jest bardzo silny i jego healowanie jest tak silne, że to jest naprawdę chore, bo z pół low HP możecie zrobić full HP. I jego R-ka, które po prostu możecie zabrać każdą R-kę i być ponad, możecie być nawet lepszą mieć R-kę od przeciwnika, na przykład takiego Amuma albo Malphite'a. To jest naprawdę bardzo silne.
MFK. Moim zdaniem MFK. Dlaczego? Bo jest naprawdę bardzo silnym czempionem. Przez tyle patchy jest naprawdę najsilniejszym AD-carrem, który dalej nie dostał nerfa. Ma dużo obrażenia, jest łatwym czempionem. Jego RK po prostu, dobra RK MF-ki może wykierować wam całą grę, naprawdę. MFK jest no, bardzo silnym czempionem. Soraka. Moim zdaniem Soraka. Dlaczego? Ponieważ jest bardzo, bardzo dobrze healuje, ma dużo obrażenia, może przez pół mapy dać, całej drużynie może dać heala. Zastanawiałem się nad Soraką, ponieważ ja nie mainuję supportów, a Soraka, no jest czempionem, którym potrafię grać. Znaczy myślałem nad Yuumi, ale Yuumi dostała tyle nerfów, że nie chciałem ją stawić, bo teraz została tyle nerfów. No jest dalej prosto, możecie ją po prostu dać, pójść spać i tyle, i zostawić komputer i tak wygracie, bo to Yuumi jest. Ale no, Soraka ma więcej możliwości, możecie dać Silence'a, możecie dać slowa i najlepsze, możecie przez pół mapy, przez całą mapę dać heala. To jest naprawdę kosmos, kurde. Bo jesteście kontrą na kaktusa, na dużo czempionów, na Nocturna możecie, wiadomo, możecie uratować swoją drużynę. Ale to jest takie jakby najważniejsze, żeby kierować, wiadomo. Jak już chcecie grać, znaczy moim zdaniem supportem to ciężko jest kierować, ale jak ktoś lubi grać supportem, to naprawdę serdecznie polecam. No i to jest koniec mojej top 5 najsilniejszych bohaterów. Bardzo by było miło mi, jakbyś zostawił mi łapkę w górę i subskrypcję i napisz w komentarzu, jakim twoim zdaniem jest najsilniejszy bohater lub najsilniejsza bohaterka. No i co? Do zobaczenia i cześć!